Dobra. Siema, Dawid, Dawid. Siema. Dobra, pójdziemy sobie na jeden na jeden. Albo nie, w sumie pójdziemy sobie gdzieś. Albo nie, i tak, i tak nas wczytało. No to idziemy. Dawid, Dawid, napisz, czy słychać mnie dobrze. Czy słychać mnie dobrze? Co tu się stało w ogóle? Słychać mnie dobrze? Tylko napiszę. Nie słychać mnie? Dobrze? Czy jak? Czekaj.
Czy nie słychać mnie dobrze? Dobra, a podgłośnij. A w sumie nie, dobra. To nie wiem czemu. Nie no, słychać mnie dobrze. No dobra, napiszę tylko na Discordzie, że jest live. Everyone, zapraszam na live. O Jezu, bo muszę zmienić tytuł, bo jest zły tytuł napisany. Świąteczne granie w Robloxa z widzem. Dobra. To może zagramy sobie w Tower of Hell chwilę. Albo w sumie nie, w coś innego, bo tutaj nie. Może. W Nida chcesz tak, chcemy. No w sumie możemy zagrać w Nida. Needs buses. To sobie pojedziemy może Solarisem tutaj. Sobie go przemalujemy.
Przystanek końcowy.
A w sumie nie, bo może weźmiemy sobie jakiś ten. Czekaj na mnie. To dobra, poczekam. No to weźmiemy sobie może jakiś inny.
Dawno nie jechaliśmy takimi. To w sumie ja też nawet. Albo? O, to pojedziemy sobie tym. Trollino 24. Albo metrem. Dobra, to jedziemy metrem, jednak zmiana planów. Jedziemy metrem. Coś dodali do metra? Nie. Jest taki i taki. Czy niczym nie różni w sumie, nie? A nie, tu się różni, że jest taka, to tak. Ej, to ten czy ten brać? Który brać? Dobra, ten bierzemy.
Stacja.
Ozanów.
Drzwi otwierają się z lewej strony.
Kurde, no nie wierzę. Kurde, no.
Następna stacja.
Rzęzin.
Stacja.
Rzęzin.
Drzwi otwierają się z lewej strony.
Następna stacja.
Kochłowice.
Stacja.
Kochłowice.
Drzwi otwierają się z lewej strony.
Co tu się stało?
Następna stacja.
Warszawska.
Następna stacja.
Warszawska.
Co, Dawid, Dawid? Albo nie, nie zamykamy, bo jest czerwone światło w sumie. Już wiem, czemu wtedy było czerwone światło. I witam, Violetta Bartczak. Witam, witam. No nie mam jak jechać, Dawid, Dawid, bo jest czerwone.
Przypominamy o obowiązku zakrywania ust i nosa podczas podróży komunikacją miejską. Proszę przesiąść się do pojazdu zastępczego. Uwaga, włączona klimatyzacja. Prosimy o zamknięcie okien.
Dalej czerwone światło. No Jezu, ile on tam tym metrem stoi.
Jedź na red. No w sensie mogę jechać, ale potem znowu będzie ten. Znowu się spotkam. Na stacji z metrem, nie? Na czołówkę wjadę. No co jest? Ile można czekać? 2, 5. Jesteś metrem na Warszawskiej. O, można jechać.
Następna stacja.
Warszawska.
Stacja.
Warszawska.
Drzwi otwierają się z prawej strony.
Następna stacja.
Kombinat.
Dobra, kończymy live'a, mało osób.